No to jest moim zdaniem Skyrim. The Elder, The Elder, The Elder Scrolls pięć. Skyrim. Mogę ci podesłać quiz? Podsyłaj. Czy ktoś się zgadza, ktoś się nie zgadza? A?
The video game. Welcome to another correct answer before the time runs out. Comment down your score at the end of the video. Good luck.
Zostałem oszukany. Myślałem, że się bawimy. Assassin's Creed trzy? Nie, to jest Wiedźmin, kurwa. Wiedźmin trzy. Po mieczach poznałem dopiero. To jest Wiedźmin trzy. sto procent. A nie, no to tutaj bym powiedział, że to jest Doom Eternal. Nie no, Wiedźmin trzy. Dalej. Aha! A widzisz. Czyli my nie zgadujemy po tym, co jest w tle. To wygląda jak jakieś Final Fantasy albo inne Kingdom Hearts, albo jakaś bijatyka. Nie wiem. A to jest Prince of Persia, okej. Prince of Persia. A to w chuj zrobili, ale mu się nie udało. Trochę tak. Znowu jakiś taki vibe weebowy trochę. To jest na bank z PlayStation, a nawet jest logo. Monster Hunter? Dobrze. O Jezus Maria, nie wiem. Nie wiem, co to jest. Hollow Knight. Lian zgadł. Nice. Gratki, wariacie.
Nie pamiętam, jak to się nazywa. To jest na dwóch graczy w ogóle. Towerfall, okej. To jest Max Payne. Shard Payne. Jeżeli się nie mylę. Czyli Max Payne dwa. O nie, to znaczy to Fall of the Max Payne, przepraszam, nie Shard Payne. Jedynka to był Shard Payne, ale powiedziałem Max Payne dwa, więc jest git. Far Cry dwa. Tak? Tak. G. O Jezus Maria. Crusader Kings. Nie wiem. Civilization sześć. Okej. Brawl Stars? O kurwa. No dobra. N B A dwa K dwadzieścia trzy? FIFA. <laughs> FIFA jest Golf cztery, Golf with your friends. Co pierdolicie, to jest G T A pięć. N B A dwa K dwanaście. <laughs> Aha, przeceniłem chyba trochę. <laughs> O Boże, to tak bardzo nie mój świat. Gry, grów. Nie wiem, co to może być. Ale ma bomby i gówno jakieś, liny. Spelunki? Okej. Lejecie się po spelunkach? No i to jest, proszę ja was bardzo serdecznie. Doom? Cześć. Cześć, Kiro. To były agentki? To jest Doom, tylko który? No strzelmy dwa, albo jeden, jeden, dwa, jed, dwa. Z Duke Nukem? Okej. Okay. <clears throat> Fair enough. Co my tu mamy? To nie jest przypadkiem... Jezu, jak to się nazywa? Dark Souls? To jest Souls-like na pewno, bo cały ten układ H U D u mi pasuje. To na bank jest Dark Souls, ale ja bym powiedział, że to jest pierwsza część, patrząc po grafice.
G. Kto zgadł jeszcze? No, Baradundel nie zgadł. Frytek i Kiro zgadli. A, no i Karpio oczywiście. I Lians. To jest Saber... Tu? Nie, Beat Saber. Tak? Beat Saber? Beat, Beat Saber? Beat Saber, no. Saber. PlayerUnknown Battlegrounds. Red Dead Redemption. Albo Call of Juarez. Ale obstawiałbym, że to jest R D R jeden. Dobra, to jest coś weebowego z Nintendo. Mm. Ale nie wiem co. Nie zgadnę nic z Nintendo. Journey, okej. Nie znam. O kurwa, co to jest? Nie wiem. Mass Effect? Warframe. Okej. Nie grałem. No tu mamy Overwatch. Hajsowników. Paladins, pozdro. O kurwa. Journey to jest ogólnie gra symulator chodzenia. A, czyli coś dla Mamona. Nie wiem, co to jest. Kerbal? Okej. Nie grałem nigdy. Dobra, tu mamy Dooma. Obstawiałbym, że jedynka, albo Wolfenstein. To jest Wolfenstein. Albo Doom. Doom jeden. Imo. Dwa, kurwa. No ale dobra, zaliczamy to jako Doom, czy nie? Nie, no nie zaliczamy. O Jezu. Mario... Kurwa, Adventure. Nie wiem, Mario... Wygląda jak jakiś Mario Party, tak szczerze. Dobra, Mario Party i chuj. Super Mario trzy D World. Aha.
To skądś kojarzę. Ale nie wiem. Cześć, Shy Pepi. F T L, Faster Than Light. Okej. L P G, kurwa, nieźle. Baradundel, fajnie, fajnie. Tam. No to jest yy, ten. Half-Life. Slay the Spire. Było w poprzednim quizie. To jest Slay the Spire sto procent. O kurwa. No dobra. Mm. Ja bym powiedział, że to wygląda troszeczkę jak... Nie. Mm. A czy tak, jeżeli chodzi o klimat shaderów i tak dalej, to bym powiedział na pierwszy rzut oka, gdybym nie spojrzał na postacie, to bym powiedział, że coś w stylu jakiegoś Devil May Cry albo coś takiego, ale nie jest to to. Nie wiem, co to jest. Bloodborne, okej, no to nie grałem. <laughs> O Chryste, panie, co to jest? Fable albo, nie wiem, Risen, Ryzen, Pies Symulator, kurwa, nie wiem. Fable po, po, powiem, bo mi się coś po, po chudzie kojarzy, ale wątpię, że to jest... O kurwa! Lol. O Chryste, coś weebowego, bo są kombosy. Yy... Genshin Impact, kurwa, nie wiem, to jest pierwsza, jedyna gra, którą chyba kojarzę, weebowa. Genshin Impact, niech będzie. Kurwa, nie wiem, to może być. Bayonetta. Nie wiem, co to jest Bayonetta, kurwa. To jest... Street Fighter? Przecież nie pasuje mi to na Street Fightera. Hwoarang. I Lei, ale no kurwa, no wygląda jak Street Fighter, stary. Dobra, chuj, zostaję przy pierwszym piku. Street Fighter, to jest Tekken trzy. Kurwa, fryciu. Fight Club. <laughs> Street Fighter. To jest Tekken, no. To jest, e, kurwa, znowu zapomniałem, jak to się nazywa. Ja sobie przypomnę.
Beyond Two Souls nie. Heavy Rain nie. Eee... Second Life nie. Life, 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 life. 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 Kurwa, life. Life Invader, kurwa. Nie wiem. Eee... Life is Strange? Nie wiem. Sprawdzę na czat. Life is Strange. Okej, czyli dobrze zgadłem, dziękuję. Doom Eternal, okej. Też fajna odpowiedź. Counter-Strike Global Offensive, mapa The Dust dwa. Ósma mila, dokładnie. Eee, to jest ten. Chciałem w to zawsze zagrać. Eee, Titanfall. Titan... Ej, zagrałbym... Nigdy nie grałem w Titanfalla. Chcielibyśmy przejść Titanfalla, widzowie? Mario Kart. Nie wiem, które, ale Mario Kart na pewno. osiem. Podgrzewanie kotleta jak FIFA. No to jest Skyrim. The Elder Scrolls pięć. Eee, Oliwia w to gra. Kurwa. Eee, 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 kurwa. Eee, Stardew Valley. Kapitan Pazur, kurwa. O, tak. Musimy w to pograć. Boże, Kapitan Pazur był tak dobry. Papers, Please. Ej, co wy na to? Papers, Please można na streamie? Czy nie? Wysłać ci płytkę? Nawet nie mam... Mogę sobie w dupę najwyżej wsadzić, stary. Można Papers, Please na streamie? Można. Chcemy Papers, Please na streamie? A nie wiem czemu. A to wyślę. Dzięki, dzięki. No to jest Zelda. Moim zdaniem. Yy, kurwa, skurwysyn czasu. Breath of the Wild, okej. Firewatch.
Ale Kapitana Pazura to bym ograł w chuj, nie? O Chryste Panie. Thief? Nie, to nie jest Thief, bo tutaj on jakby narzuca szczury. Albo Dishonored, albo Thief. Coś bym tutaj z tego rzucał. Broń mi pasuje do Dishonored i to do jedynki. I w ogóle look cały. Dishonored dwa, kurwa, blisko. Unlucky. To jest to coś, co grałem z Danielem. Nie Subnautica, nie Factorio, tylko to drugie. Yy, kurwa. Mm. Zresztą może nie być to. Nie wiem. Albo to będzie to, co grałem z Danielem i to jest taki... Nie pamiętam, jak to się nazywa, cholera. No Man's Sky, okej. Okay. Nie, Space Engineers, jeżeli tego szukasz. Nie, chyba nie, nie, co innego chyba. Elena i Hugo, no to wygląda jak Street Fighter. Ale obleśne postacie są. O kurwa, co to jest? Hello Kelly. O, Holy Kelly. <laughs> Satisfactory. O, chyba to. Nie wiem, co to jest. Tutaj się absolutnie poddaję. X COM Enemy Unknown? To jest to, tak? A nie, to nie to. Taxi Simulator. Yy, to jest ten. Shadow of Mordor. Jeżeli się nie mylę. No, nigdy nie przeszedłem tej gry. Middle Earth Shadow of Mordor, no. O kurwa, to jest staroć jakiś. Engaging Enemy Assault. Yy... Nie wiem. Absolutnie nie jestem w stanie powiedzieć. Rainbow Six Vegas? Okok. Aha. Nie wiem, kurwa, tabaluga i gorączka spoconego odbytu. Amper. To wygląda jak horror.
Hmm. Zbyt rysunkowe chyba na amnezję. Zbyt rysun... A to nie jest ten? Yy... Kurwa, jak się nazywa ta gierka z tym chłopcem? Lucius? Gone Home, okej, nie znam. Ogólnie Titanfall dwa edycja specjalna jest na X-Passie, okej. To moglibyśmy zagrać może. To nie jest przypadkiem jakiś Mass Effect? Nie, to nie jest Mass Effect. Są skille. Co mi to może przypominać? Absolutnie nic. <laughs> Nie wiem. Destiny dwa, gra, którą wyżarłem, wyplułem. Boże, ta gra mnie, to jest jedna z tych gier, które zawiodły. O Jezus Maria. FIFA Street. Tego nigdy chyba nie było na kompa, nie? To była tylko na konsolach ta fifka, nie? Cześć Majka, co tam u ciebie? Jak ci mieczur, mieczur wija? Wieczór mija. The Walking Dead. O Jezu, Rocket League. Dobrze idzie, widzowie. A. Milion. Dziękuję bardzo, wspaniały twórco quizu. Było super, aż ci dam subika, żeby robić więcej. A tu jest jeszcze, ja wam powiem, uber trudny quiz od Jesiora. Z bomby daję od razu łapkę w górę.